Pracownicy Urzędu Miejskiego w Szklarskiej Porębie przyjęli nominację od Komisariatu Policji w Szklarskiej Porębie i wykonamy z wielką przyjemnością przysiady lub pompki. To jest dowolna sytuacja. Także zapraszamy najpierw do wykonania ćwiczenia zleconego nam w pewnym sensie przez komisariat, a potem przekażemy nominację. Jedziemy, zaczynamy. 10 pompek, tak?
Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
I uwaga, teraz będą jaja. A teraz nominujemy pracowników Miejskiego Zakładu Gospodarki Komunalnej w Szklarskiej Porębie. Wszystkich bez wyjątku z kierownictwem na czele. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Szklarskiej Porębie, Urząd Gminy w Mysłakowicach i z wielką przyjemnością nominuję prezydentów Jeleniej Góry z Jerzym Łużniakiem na czele i cały Urząd Miejski. Zapraszam do wspólnej zabawy. Wszystkiego dobrego.
Jak się różne że ja go wkręciłem.
O Boże.